Dzień dobry z samego rana, witam się z Wami serdecznie, tutaj Orcia, Wy jesteście na moim kanale, zaraz trochę się ogarnę. Przed chwilą wstałam, zaczynamy nowego vloga. Dzisiaj jest dzień przerabiania grzybów. Raz, że wszędzie mamy porozstawiane suszarki, suszą się grzyby w kuchni na lepce i na kuchni suszą się, na kaloryferach, na siatkach się suszą, wszędzie się suszą. Będziemy mieć dużo suszonych grzybów w tym roku, mrożonych zresztą też. Robiłyśmy, mamo, marynatę grzybną?
Tak.
Grzybową, wiem. Czyli marynaty też mamy, a oprócz tego dzisiaj na 100% robimy krokiety. Krokiety sobie zabiorę do Warszawy, bo czas już wracać.
Nie wszystkie, nie wszystkie.
Nie dasz mi wszystkich krokietów?
Nie.
A ja ci wszystkie zabiorę.
Nie.
Co do jednego ci zabiorę.
Ja nasmażę 400 i nie zabierzesz.
Nic ci nie zostawię. Będę najgorszą córką świata. Wszystkie zabiorę, wszystkie 400.
Nie.
No nie chcę dać.
Boli.
No dobra. Dzisiaj też mamy dzień targowy w Białobrzegach. Wybieramy się.
Jedziemy po grzybki, bo mało grzybków mamy.
Pewnie nie było słychać, mama się podśmiewa, że jedziemy po grzyby, bo mamy za mało grzybów. Ja potrzebuję dostać się do Pepco. Widziałam tam taki dzbanek, który jest chyba w kształcie grzyba, z tego co pamiętam. I strasznie mi się podoba. Jesienny, fajny. Do herbaty byłby jak znalazł. Jeżeli będzie, to kupię. Jeżeli nie będzie, nie kupię. Ale szukam go już w którymś Pepco. Nasze Pepco na Ursynowie zamknęli. Ono zawsze było małe i słabo wyposażone, a do kolejnego trzeba trochę się przejść. Mam czerwone oczy, idę się umyć. Podejrzewam, że od kremu wczoraj nałożyłam na twarz mocno nawilżający i wyciszający krem, co widzę, że jest całkiem spoko cera, ale chyba wchodził mi do oczu, więc potrzebuję skorzystać z łazienki. Przemyć twarz, zakropić oczy, może trochę makijażu dzisiaj, bo wychodzimy do ludzi. I przede wszystkim spróbować rozczesać włosy z nocy. Czuję się lepiej w rozjaśnianych włosach, no ale ta kondycja włosa przez to, że włos jest uwrażliwiony rozjaśnianiem, bardzo, bardzo cierpi. Dobra, idę się ogarnąć. Włosy udało się jako tako rozczesać, nawet bez płaczu. No poszłam spać z mokrymi, niedosuszonymi, więc one super ładnie nie będą wyglądać. Ale najważniejsze, udało mi się rozczesać. Nie mam kołtunów, natomiast one się plączą siłą rzeczy, bo tak jak mówię, są bardziej wysokoporowate niż standardowo, a porowatość zrobiła się przez rozjaśnianie. Natomiast jestem już tak siwa, mam tyle siwizny na moich odrostach, że jak mam ciemniejsze włosy i ten odrost jest odrobinę chociaż przenoszony, to natychmiast <clears throat> śnieżna ścieżka do raju się gdzieś tam na mojej głowie <laughs> pokazuje. A nie czuję się z nią komfortowo, dlatego wybieram jasne jednak kolory, bo dzięki temu ta siwizna nie jest zauważalna. Prawda?
Mama stoi i przysłuchuje się, co ja za głupoty gadam. Jaka siwizna. Jest jej dużo, uwierzcie. Przede mną piękny wschód słońca. Już trochę ogarnięte na twarzy. Przyznać się, że lepiej. Ja wiem, że u mnie makijaż robi robotę większą niż brak makijażu. No co ja poradzę, że jest tak, a nie inaczej. Nie wszyscy muszą mieć łatwą, przyjemną i prostą urodę. No ale ładnie słoneczko wschodzi. Jedziemy na targ. Ja bym chciała kupić owoców, bo mąż po mnie jutro przyjeżdża i zapytał: teściowo, teściowo, zrobisz ciasto? No zrobi. Jak kupię co trzeba. Zobaczcie, jak ładnie. Mega mnie cieszą takie małe rzeczy. Niby tylko wschód słońca, ale aż wschód słońca. Przepiękny. Czyli tak, do zakupu jabłka, do zakupu dzbanuszek, jeżeli się uda. W Pepco. Chciałam kupić skarpety jakieś cieplejsze, fikuśne. A dalej zobaczymy. Wiem, pinsę. Chciałam zrobić pinsę z grzybami, z serem pleśniowym i z gruszką. Może z orzechami do tego. I sałatkę pomidorową. Tylko czy ja tutaj pinsę dostanę? Może gdzieś dostanę. Zobaczymy. No chodźcie na zakupy ze mną. Tylko gdzie mój kierowca? Halo, panie kierowco. Wyciągaj konie ze stajni. Wstępne zakupy zrobione. Kupiłam wrzosów, wrzośców i kapustę ozdobną na balkon. To musiałam, przepraszam, musiałam. I wiązankę na cmentarz dla dziadka. Jedziemy teraz dalej. Słuchajcie, moi drodzy, pojechałam do Pepco za jesiennymi ładnościami.
Czy te grzyby to jeszcze będziesz gotować?
Nie, nie, to są gotowane, przyszykowane do...
A okazuje się, że w Pepco już święta i Boże Narodzenie. Zaraz wam wszystko pokażę, co upolowałam. Same ładności i same ciepłości. <clears throat> Więc hol z siaty. Zaczynamy od dekoracji zimowych, trochę świątecznych. Dziadkowi kupiłam papcie za 12 zł. Myślę, że będzie zadowolony. Sobie z ciepłotek kupiłam koc z kapturem. Zaprezentujesz kocek z kapturkiem?
Tylko gdzie tu go pokazać, jak wszędzie bałagan? Jesteśmy w trakcie sprzątania. I wszystko mamy.
A czy ty sądzisz, że ludzie nie mają bałaganu? No. Jak se posprzątają?
Ja uważam, że ludzie miewają bałagan, ale my mamy ciągle bałagan.
No. Nie tak nie mów.
Jak mi... No dobrze, dobrze, dobrze.
Wcale nie. Już teraz to kłamiesz. Za karę, że kłamiesz.
Jaka sarenka?
Nie, to coś tu źle. Teraz dobrze.
Sarenka? Czy jelonek?
Nie wiem, co to jest, zaraz zobaczymy. Sarenka na Boże Narodzenie to jest renifer.
W ciapki?
Oj tam.
Grunt, że ma kaptur i że jest ciepłe i można się tym otulić.
Kiruś, poczekaj. Czy tobie kaptur będzie pasował?
Nie strasz, babcia. Chodź. Dzień dobry.
Dobra. Już pakujemy.
Dzień dobry. Dobra. Wyjmujemy dalej.
Poczekaj od razu właśnie, żeby tego co oskarżyłaś własną rodzinę o bałagan.
Mamo, no jest bałagan, no co?
No teraz, bo sprzątam, czyli chyba widać.
Ja też sprzątam, ja kuchnię sprzątam. A gdzie skarpetki dla niuni?
Nie było z czego wzięłam jedno, ale właśnie ubolewam, że na Ursynowie.
Wyjmujemy dalej.
Tylko do czego to jest?
To jest dzbanek.
Ale jakiś ze środkiem tak robi się zakupy. O!
Przyznam, że jeszcze sama nie wiem, jak używać tego dzbanka, ale się dowiem.
Nie będę go rozwalać, bo będę chciała go tam zabrać.
Nie. To znaczy tak, ale tutaj go rozwalę, bo herbatę sobie kupiłam do niego. Mokre chusteczki. Świąteczna świeczka ze świątecznej już edycji. Ciemna czekolada.
Czy to się... A nie, to jest taki komplet.
No.
No jak posprzątam, to będzie pasował. No.
Dobra.
Dobra.
To są mamy kapcie.
Mamy kapcie, ale na Ursynów.
A to są moje kapcie. Moje kapcie mają uszy.
To wszystko popalimy. Weźmiesz mi kapcie?
Wezmę. I jeszcze z dekoracyjnej rzeczy szyszy. No i tyle.
To te popalimy tutaj.
Czy to wszystko w Pepco? Chyba tak.
Tak.
Chciałam sobie takie męskie kapcie kupić.
Na targu kupiłam papryczki, teoretycznie średnio ostre. Próbowałam, są całkiem spoko. Chciałam zrobić testowo kilka nadziewanych serem w zalewie. Naprawdę mały słoiczek testowo robię, troszkę ponad pół litrowy. Zaczynam od tego, że szypułkę wyjmuję i oczyszczam środek papryki z gniazd nasiennych. Szypułki wyjęte, jeszcze muszę poczyścić papryki od środka, później je mocno wymyję, wyparzę i będę je parzyć w gorącej wodzie 2-3 minuty. No i mamy to. Biorę teraz pod wodę bieżącą, myję je, nastawiam czajnik z wodą, gotuję i zaleję wrzątkiem na parę minut, aby odrobinę zmiękły. W międzyczasie rozrobię biały ser kanapkowy z serem fetą, rozmieszam z solą, ziołami, może bez soli, bo feta jest słona, z ziołami i będę następnie nadziewać sparzone papryki. No i rozrabiam sery, mam mascarpone, fetę
Te grzybki ci na razie do lodówki wstawię.
i twój smak piątnicy wykorzystałam resztkę, żeby nic się nie zmarnowało. Miałam przygotowany jeszcze Hochlanda, natomiast szkoda mi. A co to jest? Tylko nie nad tym, bo mi piachu naleci. Prawdziweczki z dzisiejszego zbioru na targów. Dobrze, ucieram serek. Tutaj mi się już parzą papryki. Chyba to parzenie za wiele nie da. Powinnam je zagotować, jeżeli bym chciała je zmiękczyć, ale będę wiedziała, że są na pewno czyste i wyparzone. To teraz rozrabiam ser. Na tyle, ile mogłam, tyle utarłam. Biorę, nadziewam i będę odkładała w słoik od razu.
Dobra, no.
I tadam, ponadziewane. Nie powiem, żeby to było super fajne zajęcie, szczególnie jeżeli ma się nadaktywność psychoruchową, taką delikatną, to tak przy czwartej człowiek zaczyna się denerwować, wkurzać i ma ochotę, nie powiem gdzie se wsadzić te papryki. Gdyby nie były takie ostre, to można popróbować, ale ze względu na ich pikantność nie polecam. Przygotowane lecą zaraz w słoiki, będę zalewała oliwą z oliwek. Tak naprawdę to olejem tłoczonym z oliwek, to nie jest oliwa z oliwek. Z ziołami, z solą, niewielką ilością soli.
A czosnek?
No nie, nie będę dawała czosnku tym razem, tak żeby każdy popróbował.
Czy dołożysz tu jeszcze coś?
Ja nie.
Tu mamy bio.
Ja nie.
I
Mam.
I tam
I to musi postać koło 5 dni.
Lat.
Nie, dni. A ty co robisz, pani mamo?
Dla Kuby placek. Żeby zabrał mi już córkę stąd. Plackiem go przekupię.
Uwaliłaś lodówę brudnymi rączkami.
Wiem, wiem.
Zaraz przetrę.
W ogóle jest całe mieszkanie do sprzątnięcia.
A ja już dzisiaj chyba nie mam siły.
Nie, nie, ja będę sprzątała przed wyjazdem. A tak to się nasprząta, tylko dzisiaj dużo roboty jest to.
No jest, ale tą lodówkę przetrę, bo kole w oczy. Jak wiele rzeczy zresztą, ale nieistotne. Tutaj się robi szarlotka z przepisu maminego. Jak wygląda przepis?
Maminy przepis wygląda tak. Masło prawdziwe, mąka, troszkę proszku do pieczenia, dwie łyżki śmietanki, odrobinkę cukru, odrobinkę do ciasta. I mieszamy, mieszamy. Nie gnieciemy, tylko mieszamy. I raz się uda, <laughs> raz się nie uda, taka prawda.
Czyli mieszamy, mieszamy, zagniatamy czy mieszamy?
Mieszamy o takie. O. I to później, bo tu są
Dopiero stół <laughs> ścierałam.
No to co?
Już wywalasz wszystko.
No ale no niestety, jak się gotuje, dlaczego w gastronomii jest pomoc kuchenna potrzebna?
O, to ja się z tobą nie zgodzę. Pomoc kuchenna pomocą, ale każdy dba o stanowisko swojej pracy i powinien pracować w porządku.
Powinien pracować w porządku, ale nie pracowałaś w gastronomii i nie wiesz, jakie tempo jest narzucone.
Nigdy. Ja rozumiem.
I nie ma czasu kucharz ze ściereczką latać.
Natomiast wydaje mi się, że w tej chwili jest bardzo duża właśnie presja na kucharzy, żeby pracowali i sprzątali za sobą. Ale to tylko oczywiście moje...
Zależy chyba, to nie, może tak być, tylko zależy, Basia, w jakiej restauracji, ile mają zapotrzebowania. No jak goście czekają, to co kucharz ci pójdzie ze ściereczką sprzątać, a ty będziesz czekała na sali? Kucharz...
Tak.
Aha, na pewno. Doczekałabyś się. A kucharz jest też człowiekiem i...
Mamo, ale ludzie, wiesz co, mają tę umiejętność robienia i od razu porządkowania. My jej nie mamy.
No nie.
Absolutnie my nie mamy tej umiejętności.
Nie, nie, to nie jest tak do końca, że możesz szybko zrobić, przykładowo posiekać włoszczyznę do czegoś tam i już tu w innym garze czeka coś do zrobienia drugiego. I ktoś musi przyjść
Nie wiem, ja sobie wyobrażam to inaczej, ale jest to tylko i wyłącznie kwestia mojej fantazji ułańskiej.
Tak.
<laughs> Więc dobrze, znowuż romantyzuję bardzo możliwe.
Ale dobra, ale a czemu taka pomoc ma sobie? Są ludzie o różnych wykształceniach i w ogóle nie mają być.
Ale ja nie mówię, że pomoc kuchenna nie jest potrzebna na kuchni. Ja uważam, że po prostu jest do innych rzeczy. Nie do sprzątania po kucharzu, tylko na przykład do pozmywania naczyń z wydawki, jeżeli wracają. A oprócz tego na przykład do poobierania warzyw, czy nawet do pokrojenia, jeżeli ktoś jest sensowny.
No a no dobrze, no zgadza się, jeśli... Słuchaj, ja uważam, że na kuchni i na pewno tak jest, każdy robi, na co mu czas pozwala.
O, to pewnie najważniejsza myśl w tym wszystkim.
A nie jest to tak, że pewnie, że...
Poza tym nie na każdej kuchni jest pomoc kuchenna.
No nie, no nie, niestety teraz.
No.
A w gastronomii jest tak ciężka praca.
Jest. To jest taki zapierdol, że ja pitole.
I w handlu. I w handlu. To jest... Tam...
Dobra, bierzmy się, mamo, dalej za robotę, bo ja tu pitu pitu, a moje papryki same się nie zrobią.
Nie no, ale są ludzie, że uważają, że a co to? O, w sklepie to pani ekspedientka jest do usługi klienta. Niech idzie zobaczy, jaka ciężka praca.
Nie.
Ja wiem, że niektóre panie ekspedientki to łaskę robią, że...
Ale mamo, to nie ma znaczenia, czy ekspedientka, czy lekarz, czy pielęgniarka, czy prawnik, czy sędzia, czy pani z promocji w wydawnictwie.
Tak, to też prawda. Tak. Tak jest.
To jest kwestia tylko i wyłącznie człowieka i tego, jakim jest i jaki ma dzień. Bo bardzo często człowiek wyładowuje swoje frustracje na innych. Takie frustracje dnia codziennego. Dobra, bierzemy się dalej za robotkę? Bierzemy. A panna Kira jak się dzisiaj czuje? Dużo lepiej. Nie ten pies. Dobra, moi drodzy.
Zima idzie.
To dobrze, fajnie.
No rób tę oliwę.
No robię. No i trach. Wlazło 20. No nie jest to najpiękniejszy widok świata. Przyznam szczerze, że na internetach bardziej reprezentatywne są. Tu jest ujebane, tam jest umazane. Tu mi wychodzi, tam mi wycieka. Głupiego robota, ale mam nadzieję, że będzie smaczne. Zalewam oliwą, ziołami. No i gotowe. Narozrabiałam. Muszę wytrzeć stół. Przepyszna oliwa. Myślałam, że będzie dziadowa, bo...
Gorzka czy nie?
Nie. Myślałam, że będzie dziadowa, bo nie dużo za nią zapłaciłam, ale jest bardzo smaczna. Próbowałam. No w plastiku, to jest plastik, może dlatego tańsza w sprzedaży, a mój produkt...
A to będzie zaraz na podłodze leżało.
Czemu?
Co?
Ciasto.
Nie, to.
No dobra.
Daj, wynoszę.
Zamykam
Nie będzie się nosić tak poczekaj.
i próbujemy za tydzień.
Nie pęknie.
Nie.
Już. I swoją herbatkę.
Zaraz. Muchomorek.
Dziękuję. Słuchajcie, dzisiaj na targu kupiliśmy zefirki. Są to zefirki.
Jak to się nazywa? Zefirki?
Tak. Są to naturalne słodycze. Tu jest mus malinowy, a tu jest mus jabłkowy z agarem. I smakuje to naprawdę bardzo fajnie. Jest lekko słodkie, niezbyt przesadzone. Ta porcja nie musi być taka duża, jest to porcja do podziału. Sensownie jest podzielona. Czy pomogłaby mi pani modelka? O, tutaj ją można...
O, ja nie widziałam.
Tak. To absolutnie nie musisz jeść całego.
O, i to można sobie... O, o, super.
No, tak. To jest w ten sposób wyglądające. Pani robi naprawdę cuda. Ma swojego Instagrama. I Instagrama Wam pokazuję w opisie, jeżeli macie ochotę wpaść lub jesteście z okolic, to można zamawiać. Jeszcze pragnę podkreślić, że nie jest to współpraca najnormalniej na świecie. Kupiliśmy i wypróbowaliśmy, jest pyszne. Nie kosztowało dużo. Za set 8 takich podwójnych zapłaciłam 15 zł i kupiłam jeszcze chałkę i za chałkę zapłaciłam 10 zł. No, chałka przepyszna. Urobiłam się, słuchajcie. Nie wiem, czy ja muszę dzisiaj myć głowę. Muszę?
Ja.
To tylko wcierkę sobie nałożę i przenoszę dzisiaj.
To wcale nie jest słodkie.
Bo to jest mus owocowy. Mama zefirka próbuje. Mus owocowy z odrobiną śmietany, agaru i tyle.
A co to jest agar?
To jest odmiana żelatyny, tylko nie jest związana z produktem zwierzęcym. To jest agar?
A gdzie go to można kupić? Mhm.
Ja mam w domu agar, w każdym sklepie.
Jak on wygląda, bo ja go nie widziałam.
Jak żelatyna, tylko nazywa się agar. Identycznie. Nigdy nie robiłaś nic na agarze?
Nic, nawet nie wiem, jak wygląda.
Identycznie działa jak żelatyna, tyle że nie jest produktem odzwierzęcym.
A w czym? A no właśnie.
Coś roślinnego agar to jest.
Bo zdaje mi się, że jest smaczniejsze od żelatyny. Ja żelatynę wyczuwam.
No, spoko.
Naprawdę. Niby mówią, że jest bezsmakowa. Nieprawda.
To jest bez chemii, bez dodatkowych wzmacniaczy smaku.
Ale jakie to jest takie A to super.
Fajne. No. A jadłaś już jabłuszkowe? Białe jest jabłuszkowe.
Troszeczkę takie delikatniejsze.
Delikatniejsze. Malinka jest przepyszna. Jak jesteście z Białobrzegów, to słuchajcie, lub z okolic, biegnijcie w piątek na targ, pani stoi.
Ale wiecie, ja to kupię do domu. Ile, muszę pani się zapytać, ile to może sobie w domku?
Wiesz co, no jest bez chemii, więc pewnie nie za długo.
Nie za długo.
Ale dobry jest.
Ale ja się tej babeczki zapytam.
Dobra, idę się cokolwiek obmyć.
No pyszne to jest.
No dobre, dobre, wiem. Idę się cokolwiek obmyć i się kładę. Jeszcze herbatka wleci.
No to miałam spróbować.
Tak, o właśnie, bo kupiłam herbatę w Rossmannie ze świata herbat.
Kubek mi się.
Wygląda przepięknie, pachnie przepięknie, ale nie wyczuwam żadnych nut smakowych poza zwykłą czarną herbatą.
A jakie tam są? A może są chyba, może herbaty czarne, tylko różne gatunki.
Nie. Jest tam jagoda suszona, tak, jest tam malina suszona, kwiaty bławatka, coś tam jeszcze, chuje moje dzikie węże.
No nie. Jagoda suszona to nie bardzo bym się z tym.
Ale zobacz, jaka jest ciemna ta herbata. Już wam pokazuję.
Parasolkę. Fajną taką, na zewnątrz. Kupiła fajny dzbanek, ale teraz na wiosnę krzyczcie na nią, żeby kupiła mi mały stolik czy dwa krzesełeczka i będziemy sobie pić taką herbatę.
No dobra.
Przyrzekasz? Poczekaj, nie kończ, nie kończ.
Nie, nic ci nie przyrzekam, bo kwiatki niepodlane.
Które kwiatki nie podlane?
Tam na lodówce.
Wiesz co, to nie są niepodlane, tylko przyjechałam, to kwiatki już były pomarszcznięte i szybko połamałam, żeby zaszczepić, mówię, w razie te...
Obumierają. Rozumiem.
A co mamy?
Przetarłam lodówkę. Przetarłam lodówkę.
A, lodówkę, no dobra. A wiesz, co się dowiedziałam? Właśnie któraś pani napisała, że już teraz się zaszczepek nie bierze, bo one są takie martwe i rzeczywiście nie bardzo stoją,
No. Nie bardzo działa. Ale jak była Kamila z Agatą i Agata ci przywiozła pokrzywkę, to w zimę ci przyniosła.
ale może z domu, a one były na powietrzu już takie...
Aha, dobra. Dobra, wróćmy do herbaty. Czy ci smakuje?
Ja bym ją odrobinkę posłodziła. Ja nie lubię herbaty przesłodzonej i niesłodkiej całkiem.
To ja bez cukru piję i herbatę, i kawę.
Ale nie jest, ale rzeczywiście pachnie zwykłą herbatą.
No, dlatego mówiłam, że bardzo dobrze. Trochę zatęga dla mnie, to jest do dolewki koniecznie, bo za dużo wsypałam, ale smaczna.
Tak. Z tym, że jest delikatną herbatą.
No dobrze, damy mamie spokojnie zjeść, bo widzę, że tu już kolacja się szykuje, ciemny chlebek, masło.
Chlebek, masełko i serek. O, to będzie kolacja.
No to smacznego, mamo.
A dziękuję.
No dobrze, moi drodzy, taki dzień, a nie inny. Przepiękny wschód słońca. Z zachodem się nie napawałam, bo już przegapiłam, <laughs> mówiąc wprost. Jak sobie przypomniałam, że fajnie byłoby sobie popatrzeć, jak ładnie słonko zachodzi, to było ciemno i było po fakcie.
A jak ludzie pięknie pokazują wschód słońca. I ty naprawdę oglądam. Jezu, to sama jestem, bym wyszła i popatrzyła.
A jaki tu był rano ładny wschód. No przepiękny. U mnie finiszował się mokrymi skarpetami w butach, bo stałam w tej trawie mokrej i stałam, ale nie o tym teraz. Teraz chciałam się z wami pożegnać. Życzcie mi już dobranoc, bo to już jest ta pora, gdy Orcia potrzebuje chrapnąć sobie.
Poduszeczki.
Poduszeczki, zrobić przytulaska z Kirutką. Najpierw jednak muszę się umyć, przebrać do spanka. I może coś poczytam. Przeczytałaś te książki, co ci przywiozłam?
Tak, ciekawe kiedy. Ja myślałam, że tu mam więcej czasu.
Nie. Dobra, do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!